Ale często się pojawia, również w nocy. To bardzo Cię niepokoi. Pan Cię od tego bólu całkowicie uwalnia. Źródło tego bólu całkowicie znika. Pan dotyka mężczyzny, który ma prostatę. Ufaj teraz Panu, bo On tam Cię dotyka i całkowicie uwalnia od tej dolegliwości. Jest ktoś, kto ma wrzody i leczy się na te wrzody. Pan dotyka tego miejsca. Pan dotyka stawu biodrowego. Jest tu kobieta o kuli. Przyszłaś tutaj z problemem, yy, masz yy, uszkodzony staw biodrowy. Prawdopodobnie byłaś u lekarza i lekarz ci powiedział, że on jest do wymiany. I Pan cię uzdrawia. Całkowicie cię uzdrawia. Wszystkie dolegliwości bólowe z tym stawem znikną. Będziesz też takim znakiem dla lekarzy, bowiem wszelkie badania będą wskazywać, że potrzebujesz operacji, natomiast nie będziesz miała żadnych dolegliwości bólowych. Pan po prostu całkowicie zabiera twój ból na siebie. Jest ktoś, kto ma bóle migrenowe, Pan ciebie dotyka. Jest osoba, która ma problem z lewym okiem, słabo widzisz na to lewe oko, nie masz okularów, ale słabo widzisz. Pan dotyka twojego oka i przywraca ci wzrok. Jest osoba, która ma, ma problem z korzonkami. Pan ciebie dotyka. Jest tutaj młody człowiek, który ma problem z narkotykami. Pan jest teraz przy tobie i On cię uwalnia. Całkowicie cię uwalnia. Jest ktoś, kto ma trudną relację z młodą osobą. Pan tę relację uzdrawia. Napełnia twoje serce miłością. Jest tutaj parę osób, które ma problem z kolanami. Pan dotyka waszych kolan. Pan daje poznać, że jest tu osoba, która ma, jest chora na raka. Pan cię teraz dotyka. Możesz to poznać po tym, że w tym miejscu czujesz ciepło. Jest parę osób, które teraz właśnie w tym momencie czują, że coś się z nimi dzieje. Miłość Pana was wypełnia, dotyka i uzdrawia z wielu, z wielu dolegliwości. Jest mężczyzna, którego Pan uwalnia od alkoholu. Jest kobieta, która jest uwalniana teraz od nikotyny. Pan cię uwalnia. Jest ktoś, kto żyje we wspólnocie i Pan napełnia cię takim szczególnym darem modlitwy uwielbienia. Czujesz w swoim sercu, że ono śpiewa, że ch- chciałbyś wyśpiewać pieśń uwielbienia, bo czujesz ogromną radość, która rozpiera twoje serce. Pan ciebie dotyka i obdarowuje ci łaską uwielbienia.
Panie Jezu, polecam Ci te osoby, które są tutaj z pewnym schorzeniem, bardzo trudnym do wyleczenia. Władzą kapłańską w Twoje imię, Panie, zabieram to schorzenie. W Twoje imię i proszę Cię, Panie, abyś Ty to potwierdził teraz. Niech też zniknie wszelka choroba dotykająca serca, wątroby i trzustki. Niech odejdzie choroba psychiczna, umysłowa. Niech znikną wszelkie problemy z tarczycą. Proszę Cię, Panie Jezu, dotknij każdego organu, który jest tak ważny, a który też decyduje o, o naszym zdrowiu, o naszym dobrym samopoczuciu. Niech wszelkie problemy związane z tymi organami całkowicie znikną. Prosimy Cię, Panie, niech te osoby, które cierpią na tarczycę, mają problem z wątrobą i trzustką, skarżą się na problemy z nerkami, mają uszkodzoną wątrobę czy trzustkę, mają prostatę, komórki rakowe i nowotworowe, nadciśnienie, cukrzycę. Panie, prosimy Cię, dotknij te osoby. Niech zniknie cukrzyca, źródło jej niech wyschnie. Panie, zabierz wszelkie choroby na tle nerwowym. Panie, zabierz wszelkie problemy skórne. Dotknij tych, którzy mają łuszczycę. Panie, dotknij tych miejsc. W duchowy sposób dotykam, Panie Jezu, te miejsca poprzez dar Twego kapłaństwa, aby był znakiem Twojego miłosierdzia, Twojej łaski. Niech przyczyna tej choroby całkowicie się zniknie, ona się cofnie. Niech już nie będzie żadnym obciążeniem. Zabierz, Panie, od tych osób, które są tutaj, koszmary nocne. Zabierz, Panie, problemy ze snem. Dotknij te osoby, które mimo że spały całą noc, rano budzą się zmęczone. Dotknij, Panie, te osoby, które nie mają sił, którym trudno jest poradzić sobie w pracy, ponieważ są osłabione. Dotknij, Panie, zabierz, Jezu, zabierz to osłabienie. Dotknij, Panie, te osoby, które mają problemy z gardłem. Panie, Ty widzisz te osoby tutaj. Jest jedna, która, której gardło służy do pracy, pracuje w szkole. Dotknij, Panie, teraz tego problemu i zabierz, zabierz to. Daj jej y, łaskę uzdrowienia. Panie, polecam Ci osobę, która ma skrzywiony kręgosłup, ma guzy na głowie. Dotknij, Panie, te osoby.
Jest tutaj osoba, która ma guzy na głowie, ale nie tylko. I one się pojawiają, jest ich coraz więcej. I ta, jest to osoba, która jest bardzo zaniepokojona właśnie tymi guzami. Pan teraz dotyka tego miejsca. One będą całkowicie znikać. Niech źródło tej choroby będzie całkowicie zniszczone w imię Jezusa. Niech wyschnie, niech korzeń Twojej choroby rakowej uschnie. Źródło, z którego czerpie ona niszczycielską moc, niech wyschnie. Niech Pan całkowicie Ciebie uleczy. Panie, niech ci, którzy przyszli ze swoją chorobą, wyjdą bez niej. Wiążę każdą chorobę, która została przyniesiona w ciele. Czy to przewlekłą, czy nieuleczalną. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie. Wiążę tę chorobę i w duchowy sposób, Panie, odsyłam pod Twoje stopy, prosząc o dar Twego miłosierdzia dla wszystkich tutaj obecnych, aby zostali mocno dotknięci darem Twego miłosierdzia. Siostry i bracia, powiedz teraz w swoim sercu: Jezu, oddaję Ci wszystkie swoje dolegliwości, wszystkie choroby, a przyjmuję od Ciebie uzdrowienie, które wysłużyłeś na drzewie krzyża. Ufam Ci, Panie Jezu. I jestem Ci bardzo wdzięczny, Panie, że nie zapomniałeś o mnie, że zabrałeś moją chorobę, moją dolegliwość i wysłużyłeś mi zbawienie, w którym jest również zawarte moje uzdrowienie, moje uwolnienie i moje dobre samopoczucie. Panie, daj mi łaskę, abym zawsze był Ci wdzięczny, abym nie zapomniał oddawać Ci chwałę, abym nie zapomniał okazywać Ci wdzięczności za dar Twego miłosierdzia. Dlatego teraz, pełen wdzięczności za to, co czynisz, co uczyniłeś i co będziesz czynił, składam Ci uwielbienie poprzez tę pieśń. Ona niech będzie też znakiem mojej wiary, Panie, że wierzę, że wszystko, o co Cię prosiłem, otrzymuję.
Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen.
Pobłogosławię Was teraz Jezusem w znaku krzyża. Niech ten znak, znak miłości, zbawienia, znak Bożego miłosierdzia, w którym zostaliśmy zbawieni, będzie znakiem, który będzie takim kanałem, przez który ta łaska, o którą Pana prosiliście, oraz ta modlitwa, która została wypowiedziana, spłynie do konkretnej sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Kiedy będziecie kreślić ten znak krzyża na, na sobie, po błogosławieństwie Najświętszym Sakramentem, ufajcie, że oto wszystko się dokonuje, wszystko, co Pan dla was przygotował. I wierzymy, że również to, o co Pana prosiliście. Niech to błogosławieństwo poprzedni pieśń, a ona niech pobudzi nas do wiary i ufności.
Przed tak wielkim sakramentem
Módlmy się. W Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam tak ocznie otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.